Witam serdecznie, moi drodzy, na moim kanale Smyku Draping. Dzisiaj przychodzę do Was z wymianki zdrapkowej z kanałem Lucyna K. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Łapka w górę, miły komentarzyk, ale co najważniejsze, subskrypcja z dzwoneczkiem, tak żeby nie przegapić kolejnego odcineczka. No to co, zaczynamy. I tak, mam tu paczuszkę. Z wiadomych celów dane są pod spodem. A jak już wcześniej wspomniałem, jest to wymianka z kanału Lucyna K. Także zobaczymy, jak nam pójdzie drapanie z drapeczek z innego miasta. Również mam nadzieję, że moje zdrapeczki też coś tam przyniosły. No to sprawdzamy. Mówię, że paka pełna. O. Co mamy? Czekoladka Wawel. Hmm, do kawusi będzie. Dobrze, odkładamy na boczek. Dalej co mi tu jest? Ojoj. Sezameczki. Proszę bardzo. Lubię sezamki, nie powiem. Kisiel. Truskaweczka. Bardzo fajnie, lubię. Dziękuję bardzo. Lucynko. Mam nadzieję, że moje słodkości też przypadną tobie do gustu. A tutaj co mamy? Chlub marchew. Na ostro. O tego nie jadłem, powiem szczerze. Zobaczymy. Taka nowość chyba dla mnie. Okej. Tutaj mamy zdrapeczki. Tutaj mamy zdrapeczki. Zaraz zobaczymy. Odkładę sobie na boczek. A my dalej pakę lecimy. Ale że się Lucynka napakowała tego, o Jezus. Tu mamy jabłuszko z cynamonem. A taka przekąseczka. Czemu nie? Okej.
Następny mamy to. Prince Polo Black. Dobry wafelek, bo jadłem. Dobry, dobry. Do kawusi też będzie. Dziękuję bardzo. Co tam jeszcze mamy ciekawego? Ojoj, ale żeś Lucynko naprawdę tego napakował. <laughs> W porównaniu do mojej paczuszki. Co tu mamy? Musli. Musli na śniadanko będzie. Dobrze. Okej. O. Krem Nivea. Przyda się. Fajnie, fajnie, bo mi akurat się też kończy. I losujemy dalej. Uwaga, maszyna losująca ruszyła. I następny mamy batonik musli. Orzech arachidowy, laskowy. Bardzo fajnie. Tu mamy kukurydza z miodem prażona. Też może być przekąska do meczu. O, ho, ho. Mam sprzęt do drapania. Kurde, Lucynka pomyślała o wszystkim. Bardzo fajnie, Lucynko. Dziękuję ci serdecznie. Dzisiaj będę premierowo drapał drapingiem. Yy, tego. Dobrze. Na bok. Uwaga, losujemy dalej. Tu mamy... O, widzicie. Mamy podstaweczkę pod telefon. Czasem się przyda. Fajnie, fajnie. Elegancko. Słuchajcie, moi drodzy. Serduszka dla Lucynki, proszę. Pod tym filmikiem. Princessa. Ale słodkości. O Jezus. Nie przejem tego. <laughs> Tutaj ostatnie dwie drapeczki. I ten. Niespodzianeczka. Tik-tak. Świeży oddech. Miętowa. Na boczek. Dziękuję bardzo. I a tu palone ziarna kawy w polewie o smaku kakaowym. A to jakiś batonik? Czy co to jest? Chyba jakiś batonik. Spróbujemy, bo to jest dla mnie nowość. Okej. Dobra.
Okej, i to by... A, jeszcze coś jest. Jeszcze jest, jeszcze jest jeden drobiażdżek mały. O! Zajączek. Kakaowo-wiśniowy. Kurde, Lucynko, ja tego nie przejem chyba. <laughs> Ale z całego serduszka ci bardzo, bardzo dziękuję. Że ta nasza wymianka, mam nadzieję, jakieś owoce z drapingu przyniesie. Dobra, to dajemy na boczek. No to co, zaraz do was wracam. No to startujemy, moi drodzy, yy, ze zdrapeczkami. Okej. Akurat zdrapeczki to było forma dowolna na łączną kwotę dwudziestu pięciu złotych, tak ustaliliśmy z Lucynką. No to sobie taki miksik zrobiliśmy, nie? I no, no i mamy tak. Lucynka wybrała elektryzujący cash, szmaragdowy dolar, <clears throat> owocowa eksplozja, ale krzyżóweczka, szczęśliwe linie, kasa wpada, deszczyk pieniędzy i Lucky siedem. Okej. Numerki będę podawał w trakcie drapania, nie? Także wszystko jasne. Możemy startować. Pierw polecę maluszki. Jak Lucynko nic nie wpadnie, nie przejmuj się. Fajnie jest podrapać zdrapeczki z innego miasta. Także lecimy z koksem. Przybliżę troszkę, żeby lepiej było widać, moi drodzy. Okej. I startujemy premierowy drapaczek. No, no, no. Okej, lecimy. Tutaj szukamy wygrywających liczb. A wygrywają dwadzieścia sześć, dwanaście i szukamy bądź też siódemki. A mamy jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści, dwadzieścia pięć, klasyczny bok, dwadzieścia dwa, osiemnaście i trzynaście. O, boczek. A jeszcze sprawdzimy bonusik. W bonusiku mamy słoneczko, które dzisiaj ładnie świeci. A zdrapeczka z numerkiem osiemdziesiątym szóstym. Pusta. Nie przejmuj się, Lucynko. Tak bywa. Nic się nie stało. Lecimy dalej. Ok. Teraz sobie dla odmianki machniemy. Kasa wpada z numerkiem trzecim. Tutaj szukamy banknota bądź też sejfu, który nam pomnoży razy dwa. Szukamy, a mamy dzwonek, ananas. Lucynko, fajnie się drapie tym sprzętem. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Następnym razem coś pomyślę i ja coś podeślę. Jak jeszcze będziemy robić wymiankę. Okej, gwiazda. Czyli pierwszy rządek nic nie przyniósł. Lecimy dalej. Banan, jabłko, arbuz, cytrynka, winogronka. Także też pustaczek. Ale nic się nie stało, Lucynko. Mam nadzieję, że chociaż coś tam moja ręka będzie szczęśliwsza. <laughs> Nie przejmuj się. Takie to lotto. K M szukać, szukać dalej, dalej nie będę. Okej. Do pustakowa. Kolejna zdrapeczka. Tym razem wziąłem sobie owocową eksplozję z numerkiem piętnastym. I startujemy. Banan. Banan tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Jeszcze mamy gdzieś banankę? Dobrze, nie mamy. Następny kokosik.
Tutaj mamy kokosik, moi drodzy. Dobra. Następne awokado. Tu mamy jednego i trzy. W grze siódmej. Bo raczej nigdzie nic już nie ma. Dobra. Jabłuszko. Gdzie mamy jabłuszko? Tutaj mamy jabłuszko, moi drodzy. Jabłuszko tu. Jabłuszko tu. Dobrze, lecimy dalej. Ananasik. Melonik. Swoją drogą, Lucyn, Lucynko, ciekawy jestem, jak tam twój wynik. Bo na razie u mnie to lotto wygrywa. Ale nic, nic nie szkodzi. Dobrze, tu mamy. I w ostatnim rządku grucha. Gruszeczkę mamy tu. Gruszeczkę mamy tu. Dobrze, lecimy dalej. Figa. Figusia. Lecimy dalej. Teraz mamy kiwi. Drodzy, mówcie jak coś, że czy widać, czy nie widać, bo u mnie elegancko widać. Tak, żeby się dostosować do was. W końcu to oglądacie. Także piszcie śmiało w te komentarze. Czy za daleko, czy za blisko. Winogrono. Winogronko. Już? Cztery sztuczki były. Tak jest. Boróweczka. Boróweczka tu. Boróweczka tu. I boróweczka tu. A i tu.
O, moi drodzy, kurde, karambola by już robiła robotę. A to będzie cytrynka. Okej. I ostatnie dwa, moi drodzy. Truskaweczka. Przypominam, kochani, o wielkich serduszkach dla Lucynki z kanału Lucyna K. Okej, i ostatni symbol. Brzoskwinka. O, Lucynko! Powiem, mamy, mamy chyba... No mamy, mamy linię. A nagrzekłbym nawet, że dwie linie mamy, moja droga. Oj, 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 ale fajnie. No. Czyli Lotek przegrał. Aha. Okej. A tu jeszcze są brzoskwinki. Dobrze. Ja, moi drodzy, przepraszam bardzo. Nie dwie linie, a trzy linie, bo tu jeszcze mamy melonika. Jeszcze sprawdzimy dokładnie. Yy, karambola nie było, pomarańczki nie było, wiśni nie było, arbuzika nie było. Tak, awokado było, kiwi było, brzoskwinka była, truskaweczka była i melonik był. Także moi drodzy, trzymajcie kciuki i drapiemy. Zobaczymy, ile to nam przyniosła Lucynka szczęścia. Tu mamy trzy złote. Tu mamy trzy złote. I w grze szóstej mamy trzy złote. I bardzo, bardzo fajnie. Mamy na tej zdrapeczce dziewięć złotych.
Bardzo fajnie. Lucynko, masz bardzo szczęśliwą rękę. Okej, zaraz wracamy. Dobrze, moi drodzy, następną polecimy deszczyk pieniędzy. Oby nam porządnie popadało. Nawet i czterdzieści tysięcy bym się nie pogniewał. A zdrapeczkę moi, moi drodzy mamy z numerkiem dziewięćdziesiątym piątym. Tutaj szukamy pliku bądź też parasola. Cukierek topi. Prezencik. Mam nadzieję, Lucynko, że mój prezencik się spodobał. Arbuzik, czy to melonik? A. Dobra, tu nie mamy. Palma. Róża. Plecak. Awokado. Ostatnia szansa. Koniczynka. Na szczęście, ale bez pieniędzy niestety. Pustaczek. Zobaczymy kontrolne. Te to potwierdzą. L G H. Ok. Ale Lucynko się nie przejmujemy.